Jesteśmy po prostu traktowani jako obywatele, mówiąc brutalnie, drugiej kategorii, ponieważ ten poziom kontraktacji nie zapewnia nam takiej opieki zdrowotnej, jeżeli chodzi o szpitalnictwo, jakie mają chociażby ościenne powiaty.
Na jednego mieszkańca powiatu bolesławieckiego kontrakt pediatryczny jest na poziomie 7 zł, tam powiedzmy 80 groszy, a w powiatach okolicznych sięga 16, 18 zł, 15 zł. Więc jest dwukrotnie większy w przeliczeniu na głowę mieszkańca w powiecie.
Dlaczego tak jest? Wynika to z decyzji określonej konkretnych ludzi, czyli urzędników Funduszu Zdrowia. Na czym one się opierają? Niestety takiej świadomości nie mam.
Każdy z nas jest płatnikiem podatków, każdy z nas odprowadza składkę zdrowotną i myślę, że powinien zadać pytanie nie tylko na urodzinach u cioci, prawda, co za to utrzymuje, ale to pytanie powinien zadać wyżej, dalej w organach, które go reprezentują, u swoich posłów, których wybiera, u swoich radnych miejskich, powiatowych, których wybiera, bo my wszyscy chcemy zapewnić pewne świadczenia za to. Natomiast no, nie może tak być, że ktoś, kto rozdziela publiczne pieniądze, kieruje się zasadami niezrozumiałymi. I myślę, że jeżeli ludzie zaczną o to pytać, to po prostu będą musieli mieć stosowne wyjaśnienia, już nie takie gładkie.